Hejka kochani, witajcie w kolejnym odcinku i dzisiaj porozmawiamy sobie trochę o sklepach zoologicznych, o pseudohodowlach, o tym, co tam się dzieje, jak traktowane są tam zwierzęta, bez wyjątku, i dlaczego nie warto i ogólnie nie kupujemy tam zwierząt. Więc zapraszam Was do oglądania, jeżeli film Wam się spodoba, to zostawcie coś po sobie. Większość ludzi mówi, że kupno zwierzaka w sklepie zoologicznym jest najprostszym, najszybszym, najłatwiejszym rozwiązaniem i po prostu opłaca się to bardziej niż jakieś tam fundacje, adopcja i tak dalej. Oczywiście nie jest to w żaden sposób dobry tok myślenia. Um, I ogólnie myślą, że po prostu najszybszy, najłatwiejszy po prostu wyjście dla leniuchów. Przepraszam, że się tak zacinam, ale trochę się stresuję tym odcinkiem, nie wiem czemu. Więc po co szukać gdzieś dalej, skoro naprzeciwko siebie ma się sklep zoologiczny, prawda? A wbrew pozorom adopcja to nie jest <laughs> bardzo, bardzo, bardzo długi, um, długi, jak to się, jak to, jak to nazwać? Adopcja po prostu nie jest długim procesem. Um, najdłużej zajmuje tam czekanie. Ale tutaj się już nie będę rozwodziła na temat adopcji, bo to jest temat na osobny odcinek. Jeżeli będziecie go chcieli, to piszcie w komentarzach. A teraz już wracając do tematu. I tak naprawdę większość osób kupujących tam zwierzęta nie ma świadomości, jaką krzywdę wyrządzają zwierzętom, jaką krzywdę wyrządzają zwierzętom, płacąc za ich cierpienie. Bo tak naprawdę tak to mniej więcej wygląda i tak to się odbiera. I zdaniem moim i większej ilości posia- posiadaczy królików, sklep zoologiczny to jest jeden wielki po prostu żart. To jest chore, co tam się dzieje, zwierzęta są tam chore, zarobaczone. Um, więc po prostu tam się, co tam się dzieje, to jest istne szaleństwo. A wszystko nakręcają pieniądze, które zostawiamy. Bo jeżeli pracownicy na przykład kupują parę młodych królików, widzą, że sprzedały się, no to za te pieniądze kupią kolejne dwa mioty tych królików malutkich od jakichś pseudohodowców i po prostu tak to wygląda.
A jak pewnie wiecie, w pseudohodowlach samice są wykorzystywane jako maszyny do rozrodu. Um, po prostu są cały czas zapładniane. Wygląda to tak, że um, ludzie zapładniają jedną samicę. Ona urodzi te młode, y, nawet ich nie odchowa, y, nie wykarmi, a ona już jest znowu w kolejnej ciąży, jest zapładniana i po prostu tak aż do czasu, kiedy się nie wyczerpie i ogólnie nie padnie. Bo ciąża, tak jak dla człowieka, tak i dla każdego zwierzęcia jest ogromnym, ogromnym stresem i wycieńczeniem dla organizmu. Dlatego sami rozumiecie. I tak jak już wspominałam, zwierzęta w sklepach zoologicznych są traktowane tylko i wyłącznie jak towar. I, że tak powiem, jak się zepsują, po prostu idą na mięso albo na karmówkę dla em, większych zwierząt. No i tak kończą. I nie mówię tutaj tylko i wyłącznie o królikach, królikach, bo to się tyczy każdego zwierzęcia, e, które właśnie jest w tym sklepie. Chomiki, szczury, myszki, papugi i tak dalej. Więc wygląda to tak, że oni kupują, załóżmy, za dziesięć złotych cały miot małych królików. Yy, dają je na sklepowe półki. Czekają, aż się wysprzedadzą, a jeżeli po prostu jakiś króliczek jest według, według nich brzydki, albo już po prostu uważają, że jest za stary, bo się nie sprzedał, po prostu idą na, jak to mówią pracownicy, zaplecze, czyli po prostu na rzeź. Albo, jak już mówiłam, na karmówkę i to jest masakra. Zapomniałam jeszcze dodać, że tutaj będą się wam wyświetlać um, troszeczkę zdjęć, chyba że wspominałam, ale troszeczkę zdjęć, um, które wy mi wysłaliście i pod koniec będą zdjęcia z hashtagiem nie kupuj, adoptuj. Jeszcze wracając do tych pseudohodowli i do tego, do tego karygodnego traktowania zwierząt, to jak pewnie wiecie, przez to, że ta samica ciągle, ciągle, ciągle jest zapładniana, te króliczki młode już czasami nie rodzą się po prostu zdrowe, mają różne wady genetyczne i tak dalej. I samica też przez ten cały stres, wycieńczenie po prostu zagryza te młode, żeby mieć, jakby żeby sobie ulżyć, tak? Um, I to nie możemy za to winić samicy, tylko właśnie ludzi, którzy sami jakby to prowokują. I pamiętajmy też, że do sklepów zoologicznych trafiają króliki za wcześnie odebrane od matki. Czyli na przykład Sześciotygodniowe maluchy. E, wyjątki to pięcio, nawet dwutygodniowe maluchy, co jest już totalną, skrajną nieodpowiedzialnością. Bo po prostu te króliczki sobie bez matki nie poradzą, one są jeszcze karmione przez matkę. A myślę, że wiecie, że taki minimum odebrania króliczka młodego od matki to jest osiem tygodni. Em, wtedy króliczek jest już samodzielny, potrafi o siebie zadbać i wtedy można już oddzielać. Ale to się raczej prawie nigdy nie zdarza. Sami wiecie. Ja ostatnio byłam w sklepie zoologicznym, po prostu poszłam tam zajrzeć, jak te zwierzaki mają. Często tak robię, bo liczę na to, że to się kiedyś poprawi, chociaż wiem, że nigdy. I tam były takie malusie kuleczki puchate. Masakra. Tycia po prostu wielkości mniejsza niż moja dłoń. I mm, chciało mi się po prostu <laughs> ryczeć i kwiczeć, ale tak. Był jeden też duży królik, um, który był chory. Widziałam, że miał katar, zgłosiłam to im, ale oni stwierdzili, że jest całkiem zdrowy i że jest pod stałą opieką weterynarza, chociaż w to też wątpię. I pracownicy sklepu zoologicznego zawsze powiedzą nam to, co jakby chcemy usłyszeć, czyli przychodzi sobie dziecko z rodzicami, mówi, że o coś tam, coś tam, chciałbym, albo chciałabym króliczka, samiczkę, będzie się nazywała Pusia. No to oni biorą pierwszego lepszego malucha i po prostu mówią, że to jest samiczka yy, i tak dalej. No i my ludzie to kupujemy, sobie myślimy, że to jest samiczka, a potem okazuje się, że to jest samiec. I... A załóżmy, że jest taka sytuacja, że idziemy sobie i patrzymy, są malutkie, yy, biedne, chore króliczki. No i po prostu no, serce się kraja. No i myślimy sobie, że wykupimy tego królika i że go wyleczymy i odratujemy. I to też nie jest dobre. I owszem, te zwierzaki nie zasługują, żeby być tak traktowane, tak jak w sklepach. Ale wykupując je też nic nie zrobimy, bo zostawimy te pieniądze. I oni za te pieniądze kupią kolejne maluchy, yy, które będą miały taki sam los, a wiecie, to, że wykupimy jednego, to na miejsce tego jednego przyjdzie dziesięć. I mniej więcej tak to wygląda. Można spróbować wyciągnąć od nich zwierzaka za darmo, mówiąc, że jest chory, że jak, um, jak go nie oddadzą, to po prostu dzwonicie gdzieś na opiekę nad zwierzętami i tak dalej. I wtedy jest szansa, że wam go oddadzą i wtedy to bierzcie, cieszcie się, uratowaliście króliczka. Kiedyś próbowałam tak <laughs> zrobić, nie ukrywam, ale nie wyszło. Stwierdzili, że zwierzak jest zdrowy i że nie ten, e, po prostu nie, nie oddadzą mi go, tak?
I teraz pozostaje ostatnie pytanie, czyli jak zakończyć ten chory biznes i po prostu jak, um, jak zakończyć to jedno wielkie błędne koło. <laughs> Organ. Najprostszą metodą będzie po prostu najprostsza rzecz ever. No cześć kocie. Czyli po prostu zaprzestanie zostawiania pieniędzy w sklepach zoologicznych. Czyli po prostu nie kupujcie tam, bo za te pieniądze oni sobie kupują kolejne mioty. Zresztą już wam to tłumaczyłam. Od teraz będą lecieć zdjęcia z hashtagiem, więc start. I teraz pogadamy sobie o wiedzy. O wiedzy tych um, ekspedientów w tych sklepach. O tym, ile wiedzą, a raczej ile nie wiedzą. Bo nie oszukujmy się, oni nie mają nawet podstawowej wiedzy na temat y, danego, danego osobnika. I dla królika polecają na przykład trociny, karmy zbożowe i tak dalej. Um, a załóżmy dla świnek morskich to, no wiecie, kolorowe mieszanki i tak dalej. Mówią, że króliki mogą jeść zboża i takie rzeczy i po prostu to jest dla mnie już szczyt. W sklepach zoologicznych możemy się również spotkać z tak zwanymi kinder niespodziankami. Czyli po prostu kupujecie sobie samicę, króliczka, świnki morskie, myszki i tak dalej i po prostu um, pewnego dnia patrzycie i macie dziesięć <laughs> kolejnych maluchów właśnie, które się urodziły u was w domu. I to też jest dla mnie masakra. I to by było na razie na tyle z tego filmu. Jeżeli wam się spodobał, to zostawcie łapeczki. No i napiszcie w komentarzach kolejne... <laughs> Przepraszam. Zostawcie w komentarzach kolejne propozycje na kolejne filmy. Trzymajcie się i pa pa. I jeżeli jesteście team nie kupuj, adoptuj, to zostawcie hashtag w komentarzach. Pa pa!